Za nami już 11. Forum Osób Niepełnosprawnych. Zgodnie z tradycją podczas spotkania zostały wręczone laury życzliwości. W tym roku wyróżnienie otrzymały warsztaty terapii zajęciowej w Raciborzu oraz Ernestyn Janeta. Ta szczególna nagroda została przyznana za pomoc i życzliwą opiekę nad osobami niepełnosprawnymi. Choć Forum Osób Niepełnosprawnych odbywa się w naszym mieście już od ponad 10 lat, to za każdym razem dotyczy ono innego zagadnienia. W tym roku pochylono się nad hasłem W służbie chorym.
Niepełnosprawność to nie jest jakaś taka choroba, której można się zakazić. Powinniśmy pokazywać, otwierać się na ludzi, pokazać, że niepełnosprawność, choroba, człowiek starszy, schorowany, to praktycznie nie jest jakieś zło konieczne, tylko to jest nasz bliźni. I chcemy po prostu, ażeby na tym forum, to forum otoczyło nas taką empatią, że każdy z nas powinien służyć tym chorym. Bo najlepszy lekarz, najlepszy psycholog, najlepszy psychiatra, najlepszy kolega, kumpel czasem nie może wiele zdziałać, a obcy człowiek, który podejdzie, uśmiechnie się, nawet czasem nic nie powie, prawda, ale pogłaska, pocieszy, to już jest służba chorym.
Jak mówią organizatorzy, nigdy nie wiadomo, kiedy się role odwrócą i czy wtedy ktoś wyciągnie do nas pomocną dłoń. Spotkanie rozpoczęło się od projekcji filmu o hospicjum imienia świętego Józefa w Raciborzu.
Jest to film właśnie o godnym życiu, godnym umieraniu, przygotowaniu się do tej śmierci. Jak to widzi lekarz, jak to widzi psycholog, jak to widzi pacjent. Więc myślę, że odda to wszystko, o czym mówię tutaj.
Swoimi doświadczeniami podzielił się także ksiądz Ireneusz Kotliński, wikariusz z parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Raciborzu, który często gości w raciborskim szpitalu.
Gdy chodzę wśród chorych, to jest zapotrzebowanie, myślę, że jest zapotrzebowanie na obecność drugiej osoby przy chorym. Czy to będzie ksiądz, czy to będzie bliska osoba, te zwłaszcza osoby są nie do przecenienia. Chorzy oprócz terapii lekami potrzebują również takiej terapii, obecności drugiej osoby, też bycia przy tej osobie.
Forum organizowane jest z okazji Światowego Dnia Osób Niepełnosprawnych, które obchodzone jest 3 grudnia. W ten sposób organizatorzy chcą zwrócić uwagę na problemy, z jakimi borykają się osoby niepełnosprawne oraz spróbować znaleźć rozwiązanie, które służyłyby pełnej integracji społecznej.
Ja jako uczestniczka i obserwatorka chciałam bardzo, bardzo podziękować organizatorom za takie forum, że możemy skorzystać z różnych prelekcji, zobaczyć i dowiedzieć się, jak wygląda sytuacja takich osób niepełnosprawnych poruszających się i którzy też nimi się opiekują. Jest takie Powiedzenie, że człowiek jak droga kręta w Bieszczadach, gdzie jednego los człowieka zależy od losu drugiego człowieka. I dziękuję tym wszystkim, którzy pochylają się nad tymi, którzy potrzebują takiej pomocy.
Impreza została zorganizowana przez Stowarzyszenie na Rzecz Integracji Podaj Rękę, Starostwo Powiatowe w Raciborzu, Ośrodek Informacji dla Osób Niepełnosprawnych Miasto Racibórz oraz Polski Związek Głuchych w Raciborzu.